Bezpośrednio po operacji czułam się bardzo dobrze, nic mnie nie bolało. Byłam zadowolona, uśmiechnięta, ale pewnie dlatego, że jeszcze się nie widziałam z opuchlizną na twarzy i leki dobrze działały. To jest niesamowite, ale doktor Koźlik zrealizował 100% planu. Tak jak zaplanowaliśmy, jak ma wyglądać mój nos, tak on wygląda. I ja jestem po prostu pod wrażeniem. Czas rekonwalescencji to jest, trzeba liczyć na pewno czas, kiedy ma się gips na twarzy lub opatrunek termoplastyczny, to jest około 10 dni, plus trzeba sobie dać czas na to, żeby doszła buzia do siebie po ściągnięciu gipsu. Dlatego, że dużo osób o tym nie mówi, ale jednak po ściągnięciu opatrunku nos i cała buzia puchnie. Więc radzę nie sugerować się tym, co widzimy bezpośrednio po ściągnięciu opatrunku, bo to w ogóle nie odzwierciedla tego, co będzie za kilka miesięcy. Jestem bardzo zadowolona ze swojego wyglądu. Ten nos spełnił moje oczekiwania. Gdzieś tam pożegnałam swoje kompleksy i czuję się naprawdę dużo bardziej atrakcyjna.